Dziś zaczniemy nowy temat. M V V M-a zostawiamy za sobą. Będziemy się z niego inspirować, ale czas się uczyć nowych sztuczek. I takim dosyć gorącym tematem, który występuje w przyrodzie, to jest coś takiego, co się nazywa unidirectional data flow.
Podobno.
Podobno tak. Pomysł polega na tym, że mamy taką pętlę, która zawsze idzie w jedną stronę. Najprościej można to zobrazować na przykład przy pomocy tego obrazka, gdzie mamy interakcję i ta interakcja zmienia nam trochę stan aplikacji i ten stan aplikacji trzeba wyrysować na ekranie.
Czyli tapię coś, to wpada to tapnięcie gdzieś tam w bebechy mojej aplikacji.
Na przykład.
Mieli się mieli i rysuje się z powrotem.
Tak.
To z perspektywy mojej to M V V M też tak działa. <laughs>
<laughs> Tak, to lśni w momencie, jak ta nasza aplikacja ma dużo różnych akcji, które można wykonać. Do tego, znaczy M V V M można zrobić dobrze, można zrobić źle, jak każdą aplikację.
Ale to też się da zrobić źle.
Wszystko da się zrobić źle.
Okej. <laughs>
Natomiast problem pojawia się w takim momencie, kiedy nie wiemy, co sprawia, że w naszej aplikacji coś się zmieniło i jest no, ciężko dojść, które właściwie rzeczy wpływają na które rzeczy.
Czyli wystarczy mieć dużą aplikację.
No tak, to, to się bardzo szybko skaluje.
Okej.
Więc prost, z prostych rzeczy, jak jest ich nawet bardzo dużo, no to trzymanie tych wszystkich sznurków może być problematyczne. I żeby trochę sobie pomóc, mamy tutaj do dyspozycji właśnie taką pętlę, że zawsze idziemy w jedną stronę. To jest tak górnolotnie, że mamy właśnie ten renderer, czyli coś, co nam sprawi, że się widok zmieni. To może być strzał sieciowy, może być inkrementacja licznika, cokolwiek. A już tak bardziej szczegółowo, to można spojrzeć na to w ten sposób, że ten cały nasz system, to nasza architektura składa się z kilku komponentów. Mamy coś takiego, co się nazywa store i ten store, można o nim myśleć jak o takim kontenerze na stan naszej aplikacji, czyli tu, tu można wrzucić dosłownie wszystko. Pozycje scroll viewsów, zaznaczone celki, ilość tych elementów. Fajne jest to, że normalnie w aplikacji też mamy ten stan, tylko on jest rozproszony po różnych obiektach w różnych miejscach, a tutaj mamy jeden obiekt. Można powiedzieć, że tak w cudzysłowie formalnie zebrane wszystko jest do kupy w jednym miejscu, więc widać, gdzie co się zagnieżdża. Do tego ten store umożliwia się zapisanie na notyfikację, że coś się w nim zmieniło.
Czyli jeżeli mam listę artykułów i doszedł jeden artykuł, to ja powiadomię jako ten store wszystkich, którzy się zapisali na to.
W tym, w tym schemacie to na przykład widok mógłby się zapisać na to, tak?
Tak.
W takim prostym jakby, jakby schemacie.
No najczęściej o to nam chodzi. Wtedy ten widok ma szansę się odświeżyć, zareagować jakoś.
Mhm.
Pojawił się nowy content, no to nie wiem, wyświetlę celki, zinkrementuję licznik, albo właściwie nie tyle, że zinkrementuję, tylko wyświetlę nowy stan licznika, który jest.
Mhm.
No i ponieważ to jest widok, to jest taka tapalna część naszej aplikacji, więc za każdym razem wszystko, co się dzieje w aplikacji, jest tłumaczone na akcję. I tutaj jest napisany dispatch i my wykorzystujemy znowu ten sklep, ten store do wysyłania tych akcji i każda taka akcja mówi, że coś się zmieniło. To może być cokolwiek. Pobierz nowe dane, dodaj jeden. To jest dosłownie wszystko. Coś takiego, taka akcja trafia do kolejnego pudełeczka, który się nazywa Reducer. I Reducer to jest nic innego jak funkcja, taka bardzo czysta matematyczna funkcja, która tłumaczy tą akcję, obecny stan na nowy stan. Czyli jeżeli mam licznik, który przytrzymuje wartość pięć, dostałem akcję dodaj jeden, no to to trafia do reducera. Do reducera trafia akcja dodaj jeden i stary stan, czyli z licznikiem pięć. On bierze ten stary stan, wie, co trzeba zrobić, żeby zinkrementować ten licznik i wypluwa nowy stan z licznikiem sześć. No i ponieważ powstał nowy stan, to zostało przypisane do sklepu, sklep wie, kto się do niego zapisał i notyfikuje.
Widok i widok wtedy pokazuje sześć.
Tak, i wtedy użytkownik może znowu coś tam zrobić.
Okej. Czy, czyli ta akcja to jest taka jakby tępa informacja, tak? Ona nie ma w sobie logiki, że podnoszę o jeden, tylko mówi podnieś licznik, tak?
Tak. Tak, tam to są czyste.
Czy ona też w przypadku aplikacji będzie zawierać na przykład inta?
Nie, znaczy ona w środku może przenosić ze sobą jakąś informację, bo możemy pod-, chcieć coś zwiększyć o więcej niż jeden.
Mhm. Mhm.
Ale równie dobrze może to być po prostu pusta akcja. To jest sposób, żeby powiedzieć albo określić wszystko, co może się wydarzyć w naszej aplikacji.
Okej. Czy, czy, tak, czyli cała logika jakby siedzi w, w reducerze, jakby tego, co ma się zadziać, tak? Store trzyma jakby stan, widok, no to wiadomo, pokazuje to.
Mhm.
E, akcja to jest informacja, mięso jest w reducerze, tak? On wie, jak ma podnieść ten licznik, on wie, jak, jak ma, ma te funkcje, które wiedzą, jak, jak to dodać.
Ten obrazek jest trochę uproszczony, bo występuje jeszcze coś takiego jak middleware. Na ten moment nie będziemy się tym zajmować po to, żeby poczuć tylko po co są te różne kawałki, jaka jest ich odpowiedzialność. Natomiast na ten moment faktycznie cała taka nasza logika będzie siedziała w reducerach. Middleware przydaje się w takich innych momentach, jak chcemy wykonać jakiś strzał sieciowy, to coś takiego trafia do middleware'u.
Mhm.
Middleware z kolei wykonuje już, jakby zajmuje się tą brudną robotą strzału i pobierania danych. Jak te dane przyjdą, to wstrzykiwuje kolejną akcję, że hej, pobrałem dane. I wtedy jakby cała ta pętelka znowu się zamyka.
Mhm.
Więc za każdym razem, cokolwiek by się nie działo, idziemy w jedną stronę. Kręcimy się w kółko,
Okay.
ale idziemy w jedną stronę. I też jak powiedziałem, wszystkie akcje, jakie są możliwe do wykonania, są zdefiniowane. Czyli pozbywamy się takiego problemu, że nie wiemy, co użytkownik zrobił. Nie wiemy, co się zadziało w systemie. No, mamy bardzo ograniczoną ilość możliwych akcji. Wiemy, w jakim miejscu jaka akcja jest tworzona, więc jeżeli nam sprawia to jakiś problem, to możemy dotrzeć, które miejsce dyspaczuje tą akcję. Więc tu już jakby trochę ta architektura nam pomaga. Jest taka mega fajna książka. Co prawda niestety jest tutaj przykład z JavaScriptu, ale nie należy się tym zarażać. Jest naprawdę spoko napisana. Przykłady do Reduxa są super. Można też przyjanuszyć i przeciągnąć tutaj cenę do zera. Tak czy siak zachęcam do przeczytania tej książki, gdyż naprawdę warto. My poszukaliśmy i sprawdzaliśmy w praktyce taką jedną implementację Reduxa w Swifcie i to się nazywa ReSwift. Dlaczego tą, a nie inną? No ta się wydawała spoko, jest bardzo prosta, nie zawiera wielu nie wiadomo jakich rzeczy i do naszych celów w zupełności wystarczy. No i tutaj mamy trochę bardziej już rozbudowany ten diagram, jak to wszystko działa. Co więcej, widać, że tych reducerów może być trochę więcej, ale cały czas pętelka jest ta sama. Coś się dzieje na widoku, widok dyspaczuje akcję, akcja trafia do sklepu, przechodzi przez wszystkie reducery, jest wypluwany nowy stan i ta notyfikacja trafia do widoku, no i tak w kółko.
To co? No, jakiś przykład napiszemy, tak?
Mhm.
Napiszesz w zasadzie.
Cwaniaku. Więc mamy przygotowany plac zabaw i ten plac zabaw to jest po prostu czysty plac zabaw, natomiast my mamy spod file'a zaciągnięte właśnie ReSwifty. Trzeba to ściągnąć, zrobić podinstall, zbudować aplikację po to, żeby zbudował się framework. No i wtedy jak się zbuduje, no to można robić import ReSwift. Jakby coś nie działało, po prostu wywalamy folder z pod Samir, jeszcze raz robimy podinstall i jest OK. Sprawdźmy, czy to działa. Oczy się nam świecą. No i zaczniemy od pierwszej rzeczy, którą musimy mieć i to jest coś, co będzie nam reprezentowało stan naszej aplikacji. Na ten moment, żeby nie skupiać się na tych elementach związanych z samą aplikacją, będziemy działać tylko w placu zabaw, bez U I-a, właśnie po to, żeby poczuć, jak to wszystko działa. No i takim stanem naszej aplikacji będzie struktura. No już w tym momencie rzucają się w oczy co najmniej dwie albo trzy rzeczy. Po pierwsze musimy powiedzieć, że ten nasz stan to jest właśnie typu state type i to jest tylko marker protocol, żeby ReSwift wiedział, że z tego typu wartościami ma do czynienia. Bardzo spoko jest, jeżeli możemy zrobić, aby nasz stan był equatable. ReSwift pod spodem sprawdza, robi diffa na nowym stanie i na starym stanie. I jeżeli znajdzie różnicę, no to wtedy notyfikuje. Jeżeli z jakiegoś powodu akcja w ogóle nie zmienia stanu, no to założenie jest takie, że nie ma sensu przechodzić przez tą całą pętlę, nie wiem, rozbierać widoku i tworzyć go na nowo, skoro już i tak wyświetlone to to trzeba.
Okej, a struct to dlatego, że, że po prostu to jest pierwszy wybór, tak? Czy, czy to musi być struct?
Nie, nie musi być. Natomiast zależy nam na tym, aby osiągnąć niemutowalny ten stan. Jak widać, counter jest letem.
No ale to jak będziemy mieli klasę, to będzie, tak?
Mhm.
Mutowalny.
Tak, no wtedy trzeba będzie bardziej się z tym cackać. Natomiast jeżeli możemy mieć nasz stan jako value type, to super.
Czyli to powinien być defaultowy wybór.
Mhm.
Znasz albo potrafisz sobie wyobrazić przypadek, w którym jednak musiała być to klasa?
Nie.
Okej.
Je, bo jeżeli mam jakiś inny view,
Czyli, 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 czyli tak, może to być klasa, ale to jest tak totalnie bez sensu, że, że nie należy tego robić, tak?
no niczego nie dam sobie uciąć, że nie należy, ale na pewno mając value type, a nie reference type, pozbywamy się tego problemu, że ktoś nam zmieni cokolwiek, jak tego używamy i będziemy szukać kto, gdzie, kiedy.
O. Mhm.
Więc jeżeli będziemy mieli po prostu strukturę, unikamy tego problemu.
Mhm.
Nawet jeżeli potrzebujemy mieć jakiś inny widok, no to mamy do niego jakby jego własną strukturę i jesteśmy z tej struktury w stanie odtworzyć ten widok. Więc po raz, po raz kolejny mamy value type.
Okej.
No i to jest stan naszej aplikacji. To jest nasza aplikacja. Teraz potrzebujemy jakoś w tej aplikacji powiedzieć, że coś chcemy w nim zrobić. I do tego właśnie służą akcje. Więc po raz kolejny akcja to jest cokolwiek oznaczone protokołem action. Ale my chcemy trochę skorzystać z tej magii Swiftowej i użyjemy do tego enuma. Mam zdefiniowaną akcję, która będzie mi wyrażała pomysł, że coś chcę zinkrementować. W ogóle jest to odseparowane od tego, jak to się dzieje. Ja tylko chcę inkrementować. Co to znaczy? Czy dodać jedynkę, czy przewieźć ciężarówkę, czy wysłać kogoś w kosmos? W ogóle tutaj tego nie mamy. Myślimy tylko o takiej intencji. No i pora na kolejny fragmencik, bo już mamy tą część, mamy nasze akcje, no to potrzebujemy reducerów. I reducer to, jak wspominaliśmy wcześniej, to jest czysta funkcja. To, co ona powinna robić, to wyciągać informacje z akcji i wpakowywać je do stanu. To jest nasze cudo. Na ten moment mamy tylko jedną akcję, ale tutaj wchodzi do nas coś, co jest protokołem, więc
Tak. Mhm. No ale on też jest marker protokołem, czy?
action, tak, action jest tylko marker protokołem, a my mamy konkretny typ.
No.
Chcielibyśmy coś, co nam ohandluje najpierw tą rzecz. Więc pierwsza rzecz, bo później tych akcji może być więcej.
Mhm.
No i tu już jest troszeczkę lepiej. Wiemy, że wewnątrz tego ifa mamy do czynienia z taką akcją, jaką byśmy się spodziewali. Ponieważ jest to enum, poswitchujemy po nim. No i wiemy, że, chce, że wyrażamy akcję inkrementacji, więc musimy dodać jedynkę do stanu. Natomiast nasz stan to jest optional.
Mhm.
No i to też jest odrobinę problem, ponieważ musimy dać jakąś wartość domyślną. Nasza funkcja przyjmuje opcjonalny stan, ale zwraca już jakiś konkret.
Mhm. Logicznie by było, jakby w counterze było zero.
Możemy zacząć od zera. Ok, więc już tu mamy zawsze jakiś stan. No i tu wiemy, że mamy jakąś akcję do wykonania, więc musimy zwrócić, tak jak obiecujemy w tej funkcji, zaktualizowany stan.
To, tak poza tym to nie lepiej by było tam przy inicjalizacji dać y, ten licznik na zero?
Chcemy mieć takiego reducera, który nam obsłuży brak stanu. I wtedy zawrzemy w nim logikę, co to znaczy stan początkowy. Tak naprawdę o to, to, to jest mega proste, natomiast no mega łatwo nam opędziło wartość domyślną.
Okay. Ale to, to jakby, to jakby ten stan początkowy zawsze będzie lądował w, w, w reducerze? No bo jak tutaj przychodzi mi optional, no to muszę coś jakby dać mu, tak?
Mhm. Mhm.
No i w tym przypadku to jest, no, to jest stan początkowy, tak?
Tak, no o ta część.
No tak.
Mhm.
Okej.
Równie dobrze, już kiedyś robiliśmy taką sztuczkę, możemy jeszcze raz zrobić.
No właśnie. To jest jakby według mnie no czystsze, no bo nie mieszam jakby odpowiedzialności, tak?
Okej.
Bo tutaj nagle okazuje się, że reducer ma, ma jakby deklaruje stan początkowy i wydaje mi się, że nie powinien tego robić w, w ogóle, nie?
Przyznam, że to też bardziej mi się podoba, bo jednak co to znaczy stan początkowy jest zawarte w tym typie.
Tylko gdzieś dokładnie. Dokładnie, to sta, stan powinien, powinien wiedzieć i mieć.
No i też czyta się lepiej.
No i elegancko.
Albo mam ten stan, albo initial.
Mhm.
Ok. Natomiast cały czas jeszcze nie spełniliśmy tego głównego kontraktu. Mianowicie, co jeżeli dostaliśmy to i to nie była ta akcja, którą uhandlowaliśmy.
Mhm.
No nie mamy innego wyjścia, musimy zwrócić stan.
Aha.
I voilà.
Okej.